Halo, halo. Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku serii Minecraft Survival na moim kanale. Ostatnio mnie trochę nie było ze względu na pewne okoliczności, których no, można powiedzieć, że na które nie miałem wpływu po prostu, że tak to ładnie ujmę. Ale mam nadzieję, że to będzie przeszłość już. Natomiast y, biorąc pod uwagę mój obecny, można powiedzieć, no moją obecną sytuację w życiu, przez pewien czas nie będzie T F A. Taka informacja, dlatego można powiedzieć, że w zamian za to zaoferuję wam październik z Minecraftem. Czyli do końca października będzie tylko Minecraft, ale od listopada wracamy również do T F. Także no tak jak mówię, zaczynamy serię Minecraft na moim kanale, jakby trochę na nowo, a my w tym czasie przenosimy się. I tutaj chyba zrobimy... Nie, bo ja muszę dokończyć budowę tego domu najpierw. Okej, dobra. No, jak widzicie, mam coraz więcej rzeczy. Fajnie, ja te arbuzy sobie zachowam, bo się przydadzą na później. Także no, jak zapewne widzicie, jakoś się to wszystko rozbudowywuje. Tylko no teraz trzeba trochę szkła porobić. Niech to szlak rozwaliło mi się, ale przynajmniej mamy już pierwsze szkło. No dobra, czekaj, trzeba zrobić sobie... W ogóle powinienem sobie zrobić komplet. O, i fajnie. Dobra, tą, ten pagórek można w sumie... O! Jezu, cobblestone. Jezu, węgiel pod tym, Jezus Maria, ale fajnie, jak miło. Dobra, to trzeba będzie wypełnić, ale to... Dobra, zakryjmy to sobie teraz. Wracamy do kopania piasku.
Dobra, lepiej będzie mieć tego szkła więcej niż mniej, więc będziemy go sobie przetopić. Ty, ale sporo mam tego. Dobra, cudownie. No dobra, mamy coś tutaj zaczęte. O, dobra, trzeba będzie powoli kłaść się spać. Dobra, i chyba dzisiaj zrobimy też pole. Chociaż nie wiem, zobaczymy jeszcze. Dobra, jak zapewne widzicie, trzeba będzie zbudować sobie dach. Czekaj, czy to są deski? A nie, to są półbloki. A dach też zrobimy z półbloków. No, prawie idealnie wyszło. Jeden półblok mi ostał, ale przynajmniej mamy już dach nad głową. To jest już coś. Dobra, obecnie jak widzicie mamy tutaj taki klocek. Oczywiście zbuduję u niego strych, żeby nie było. Ale też będę myślał o tym, żeby zbudować tutaj w nim piwnicę jakąś. Bo nie ukrywam, przydałoby mi się coś takiego. Ale póki co, no po prostu mam budkę taką trochę i się cieszę z tego powodu. Ale my, my w tym czasie też powinniśmy zrobić jeszcze jedną rzecz. Dobra, trzeba będzie tutaj zrobić pole, które będzie się zaczynało tutaj. Też zbuduję tutaj sobie takie wejście, żeby, żeby, pło-, żeby płotem sobie oddzielić. W ogóle taką ścieżkę wokół domu sobie zrobimy. No i bomba. Dobra, trzeba iść nazbierać drewna. Nie będziemy marnować slotów na niepotrzebne rzeczy. A dom już póki co mamy. Gotowy w miarę. W sensie gotowy do życia, ale wiadomo, jeszcze nie gotowy w... No tam w budowie tam w stu procentach, ale już mam gdzie mieszkać.
Dobra, jak widzicie, drewna mamy już wystarczająco dużo. Teraz tylko muszę posadzić znowu te drzewa, żeby, no wiecie, nie stracić ich. O, nawet już mam jakąś sadzonkę, fajnie. I trzeba będzie jedzenie też pozbierać jakieś inne. O, dajcie, coś się popsuło. Dobra. Dobra, idę sobie jeszcze załatwić trochę świnek na obiad. Ja ich gdzieś tam widziałem. O, tu są. A tu uważaj, bo tu kanion jest. W sumie chyba miało to być dziura w ziemi, ale wyszło z tego, że jednak z wodą. No to jest jakiś kurde fajny kompleks jaskiń chyba. <gasps> Żelazo! Dobra, przyda się, to na stówę. No i fajnie. Tu widzę miedź. Dobra, tu już koniec. No przynajmniej, no przynajmniej żadne wrogie moby nie, nie będą mi się tutaj spawnić. Dobra, tu też już nic nie ma. No trudno. Ale póki co żelaza nie potrzebujemy aż tak dużo. Będziemy pewnie później go potrzebować, ale póki co niech będzie tak jak jest. Łopanie, ile tu towaru. Dobra, jak widzicie, o, tam coś, coś jeszcze zostało. Jak widzicie, drzewo, życie rośnie na naszych oczach. O, kurde, to drzewo tak mnie przestraszyło, że... Dobra, dobra, lecimy z budową płotu. Dobra, zobaczmy, czy starczy. Jezus Maria, ta trawa po prostu... Oj, mam coś wrażenie, że nie starczy. No, dobra, miałem wrażenie, ale spokojnie, mamy jeszcze mnóstwo materiału. No kurde, no. Co tak, zawsze mi brakuje.
Dobra, teraz powinno mi starczyć. O, idealnie. Teraz trzeba tylko to fajnie porozświetlać. No, no i dzięki temu żaden jakby wrogi mob nie będzie się mógł do mnie zbytnio zbliżyć. Także fajnie. Dobra, to teraz tak, trzeba sobie zbudować... Nie, kamień mam tu motykę. Najlepiej to dwie. Dobra, będę chciał tutaj zrobić sobie pole, nie ukrywam. To było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dobra, dobra. Woda, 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 szybko woda. Gdzie ona jest? Ja ją tutaj gdzieś dałem. Jest, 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 jest. Dobra, mamy ładne pole, jak widzicie. Dobra, trzeba będzie nazbierać później tego więcej. Ale póki co cieszmy się tym, co mamy. Nie, czekaj, to źle zrobiłem. Yy, dobra. Czekaj, mam ścieżkę. To trzeba będzie to przesunąć. Tak, żeby tutaj było. Dobra, czekajcie, trochę to sknociłem. Dobra, trzeba to będzie. Dobra, przynosimy. Aha, okej, dobra. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, zbliża się noc, więc... Kurde no. Dobra widzowie, to ja będę się z wami żegnał w tym odcinku, ale spokojnie, odcinek następny pojawi się, no będę już, będzie już to regularnie, nie, będę, nie zniknę już, jak to wcześniej miało miejsce. Dobra widzowie, no to będziemy, widzimy się w następnym odcinku. No to cześć!